MacBook Pro, czyli jeden z dwóch moich głównych komputerów, z których korzystam na co dzień, sprzętów, których od niemal 3 lat nie zmieniłem. Wymaksowane Mac Studio z procesorem M1 Ultra ze 128 GB RAM oraz dyskiem 2 TB oraz również topowego MacBooka Pro M1 Max z 64 GB RAM oraz dyskiem 1 TB. Nie bez przyczyny mówię tutaj o najmocniejszych konfiguracjach, bo w teorii zaledwie, w wielkim cudzysłowie, 12-rdzeniowy procesor oraz 16-rdzeniowe GPU wraz z 24 GB RAM powinno dostać mocno po tyłku. Ale teoria to nie praktyka, a tegoroczna seria procesorów M4 okazuje się nie tylko lepsza, jak zresztą każdego roku, a wręcz niesamowita, będąc według mnie tuż obok rewolucyjnej serii M1 największym skokiem wydajności oraz przełomem ostatnich lat. A zaznaczam, mówimy tutaj o bazowym modelu M4 Pro, który zestawiłem z 20-rdzeniowym procesorem oraz 64-rdzeniowym GPU plus 128 GB RAM w M1 Ultra oraz najmocniejszym 10-rdzeniowym procesorem M1 Max z 32 rdzeniami graficznymi oraz 64 GB RAM w M1 Max. Serio, M4 Pro, a już na pewno M4 Max, to nowe rozdanie w segmencie procesorów, jeżeli ktoś potrzebuje wejść na wyższy poziom mocy. Zatem zapraszam na recenzję nowego 14-calowego MacBooka Pro z bazowym M4 Pro. W temacie rozpakowania chyba nie ma tutaj za bardzo o czym gadać. W pudełku poza laptopem dostajemy kolorystycznie dopasowany kabel zasilający USB-C do MagSafe 2 oraz ładowarkę, w tym przypadku 70W. Nawiasem mówiąc, macie też możliwość za dopłatą wzięcia 96 W. Plus niewielka papierologia i tyle. Zresztą sami zobaczcie, jak to się prezentuje. Dla porównania w modelu 16 mamy zasilacz 140W. Szkoda tylko, że na wzór okablowania Apple nie pokusiło się o danie dopasowanego kolorystycznie zasilacza. Ale cóż, to już chyba czepialstwo ze strony estety. Mówiąc o wzornictwie, jako użytkownik M1 Max muszę zaznaczyć, że bardzo podoba mi się ten kolor. Wspominam o tym, bo seria M1 była jeszcze jaśniejsza, co ma swoje zalety, bo widzimy na niej znacznie mniej odcisków palców, ale co ja poradzę, kolor mi się podoba. Jak komuś nie odpowiada, ma jeszcze wersję srebrną, to tyle, w modelach Pro innych kolorów nie ma.
A design to dokładnie to samo urządzenie, które znamy od premiery pod koniec roku 2021. Mamy dwie wersje, 14 oraz 16-calową, notcha, w którym aż się prosi, żeby znalazło się Face ID, wygodną, nisko osadzoną klawiaturę, całkiem cichą, potężny gładzik oraz genialne głośniki, łącznie mamy ich 6 wraz ze wsparciem dźwięku przestrzennego oraz Dolby Atmos. No i pierwsza zmiana, zamiast trzech portów Thunderbolt 4 mamy Thunderbolt 5, co osoby pracujące na dużych plikach mogą docenić, klasyczne HDMI, złącze na karty pamięci, jack 3,5 mm oraz wcześniej wspomniany MagSafe. Ja osobiście bardzo lubię ten projekt, jakość wykonania, masę urządzenia oraz odczuwalną satysfakcję płynącą z użytkowania produktu. Ale część z Was może zapytać: Bartek, a kiedy jakieś zmiany w projekcie? Znając Apple'owe trendy przeprojektowania spodziewałbym się w 2026 roku i raczej będzie to końcówka na jesień. I tak zresztą było wcześniej. W 2016 roku został zaprezentowany MacBook Pro z Touch Barem, aby w 2021, równo 5 lat, została wprowadzona aktualizacja konstrukcji. Zatem obstawiam jesień 2026 i dostaniemy nowe modele. Kolejny temat to wyświetlacz. Ten, mimo iż nie OLED, to według mnie jest cholernie dobry ekran. To znany od lat ten sam mini LED, nazwany ładnie przez Apple Liquid Retina XDR o przekątnej 14,2 cala, wspierający 120 Hz oraz szczytową jasność w HDR-ze na poziomie 1600 nitów. Ale dotychczasowa linia osiągała jasność w SDR-ze na poziomie 400 nitów. Teraz ta została odblokowana i dobija do 1000 w plenerze, co w przypadku pracy w terenie w słoneczne dni bez HDR-a wydaje się wręcz kluczowe. Powiem więcej, według mnie to najlepszy ekran nie OLED, jaki widziałem w laptopach. Dla mnie osobiście sztos. Jednak prawdziwe cuda i magia zaczyna się przy procesorze. Zaznaczam, że testowałem, jeszcze raz to powiem, najtańszy model z procesorem M4 Pro z 12 rdzeniami oraz 16 rdzeniami układu GPU. Poza nim mamy jeszcze trzy modele. Jeden model mocniejszy Pro 14-rdzeniowy z 20 rdzeniami GPU, najtańszy model M4 Max z 14 rdzeniami oraz 32 rdzeniami GPU oraz najdroższy 16-rdzeniowy i 40 rdzeni graficznych. Nie wyobrażam sobie, jak potężny musi być to laptop. W omawianym modelu mamy w bazie 24 GB RAM, przy tej wersji mamy też możliwość wybrania 48 GB, a dysk bazowy 512, maksymalnie można wybrać 4 TB. Powiem tylko tyle. Ten najtańszy M4 Pro za sprawą wyników pojedynczych rdzeni, które są wręcz kosmiczne, w multicore przebija z palcem w nosie niemal dwukrotnie nie tylko mojego M1 Max, ale także 20-rdzeniowego M1 Ultra, a nawet niebezpiecznie zbliżając się do 24-rdzeniowego M2 Ultra. Kosmos. Układ graficzny, mimo iż odczuwalnie wolniejszy od stacjonarnych M1 Ultra oraz M2 Ultra, zbliża się niebezpiecznie do mojego M1 Max. Zresztą sami zobaczcie. Jako ciekawostka powiem, że komputer mniejsze pliki renderował w praktyce na takim samym poziomie jak mój M1 Max, natomiast w momencie, kiedy przeszliśmy na większe pliki, tutaj ten proces był wydłużony. Być może wynika to z braku odpowiedniej optymalizacji oprogramowania i hardware'u, być może wynika to z wolniejszego dysku, a być może z samego GPU w pliku bazowym ważącym 80 GB renderowanym w H264 w rozdzielczości 3840 na 1920 przy 25 fps. Mój model wyrenderował ten plik w 13 minut i 14 sekund, aby M4 Pro zrobił to odczuwalnie dłużej, bo 18 minut i 41. Nie wiem, z czego to wynika, najprawdopodobniej bolączki wieku dziecięcego. Ok, a jak wygląda kultura pracy oraz pobór mocy? Cóż, trzeba zaznaczyć, że poprawa mocy musiała się odbyć kosztem zużycia. Aktualnie przy mojej pracy aktualny szczyt to 45 W całego komputera, gdzie raczej w większości przy pełnym obciążeniu nie dobijał nawet do 40. Dla porównania M3 Pro był na poziomie około 30 W, a M2 Pro na poziomie 35. Choć z tego, co zauważyłem, mocniejsza wersja M4 Pro dobijała nawet do 70, a w grach nawet do 80, co w istocie ma przełożenie na czasy pracy na baterii, jeżeli będziemy obciążać procesor cały czas. Przy pełnym obciążeniu, mówiąc kolokwialnie, orając ten komputer jak tylko się da, wykręcałem od 4 do 5 godzin, co i tak moim zdaniem jest wynikiem fantastycznym, a przy lekkiej pracy 15-16 godzin przy jasności na poziomie 50%. Zatem przyjmijmy, że są to dokładnie takie same wyniki jak w przypadku 16-calowego MacBooka z 2021 roku. Ale temat ceny. Omawiany dzisiaj model to bez dwóch zdań dedykowany sprzęt dla bardziej wymagających użytkowników. To wydatek 10 499 zł, co mimo wszystko zauważyłem, jest kwotą o 1000 zł niższą niż bazowy M3 Pro wydany w zeszłym roku. Czy to dużo? Jeżeli traktujesz jako komputer narzędzie do zabawy, edukacji, surfowania po sieci, oglądania Netflixa, to jak najbardziej jestem w pełni zrozumieć, to jest kwota stanowczo za duża. Natomiast jeżeli sprzęt traktujesz jako narzędzie do pracy i inwestycję, która ma się szybko zwrócić, uważam, że jest to kwota jak najbardziej niezła, tym bardziej uwzględniając wydajność i możliwości baterii tego urządzenia. Na ten moment, poznając trochę rynek laptopów na Windowsie, nie ma na rynku w tej cenie mocniejszego procesora w laptopie i tak długich czasów pracy działania na jednym cyklu ładowania. To fakt, nie opinia. Z drugiej strony, jako ciekawostka, omawiany dzisiaj produkt po wyzerowaniu wraca do Komputronika i ląduje na aukcji od 1 zł. Postaram się dorzucić coś od siebie, być może w jakimś stopniu go spersonalizować, tak aby trafił do kogoś z Was, w Wasze ręce, najprawdopodobniej w lepszej cenie. Produkt jest praktycznie nowy, przez tydzień użytkowania ładowałem go dosłownie 2 razy. Zanim jednak przejdziemy do podsumowania, fragment na odpowiedzi dla zwyciężczyni konkursu na Facebooku Komputronika, w którym Dorota zapytała o parę rzeczy. Jak radzi sobie z długą pracą? Jak wspomniałem, to już zależy od wykonywanej czynności. Od 4 do 5 godzin przy maksymalnym obciążeniu, 16 godzin przy lekkim poziomem jasności 50%. Jeżeli chodzi o komfort, maksymalne temperatury u góry urządzenia wykręcałem na poziomie 45 stopni, w miejscu, w którym absolutnie nie dotykamy i tutaj również absolutnie nie mogę powiedzieć, że laptop się grzeje, bo mówiąc wprost, nie grzeje się, a i urządzenie też jest niesamowicie ciche. Do klawiatury i sposobu pisania czy ułożenia nadgarstków jak najbardziej jesteśmy w stanie się przyzwyczaić, pod warunkiem, że przez lata nie siedzieliśmy na wysokoprofilowych, wysoko osadzonych mechanikach, a sama głośność również według mnie jest całkiem ok. No i faktycznie muszę zaznaczyć, że przy tej wersji kolorystycznej palcowanie prędzej czy później będzie, więc w takiej sytuacji polecam wersję srebrną. Zatem podsumowując, według mnie omawiany dzisiaj model bazowy M4 Pro to największy przeskok generacyjny od 2020 roku, czyli od momentu wydania serii M1. To nadal pod względem konstrukcyjnym ten sam laptop, co urządzenia wydane w latach 2021-2023, choć w strefie pozadesignerskiej udoskonalony w niemal w każdym calu. Ogromna moc, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że jest to laptop i biorąc pod uwagę możliwości pojedynczych rdzeni. Bardzo dobre czasy pracy na baterii, szczególnie uwzględniając możliwości sprzętowe i wydajność. Poprawiona jasność ekranu w SDR-ze, porty Thunderbolt 5 zamiast 4 dla zaawansowanych użytkowników pracujących na większych plikach. No i to już wspomniałem, kwota o 1000 zł niższa niż bazowy M3 Pro, bo z tego co kojarzę M3 Pro w zeszłym roku startował od 11 499 zł. Dodatkowo nadal świetna konstrukcja, bardzo dobry ekran, fantastyczne głośniki, a i jeszcze kamera frontowa została poprawiona. Jeżeli mógłbym się do czegoś przyczepić, to te dyski, które względem mojego M1 Max czy M1 Ultra są odczuwalnie wolniejsze, no i za sprawą znacznego wzrostu wydajności siłą rzeczy ma to przełożenie na zapotrzebowanie energetyczne. Poza tym, patrząc na różnicę pomiędzy M4 a M4 Pro albo M4 Max, omawiana dzisiaj seria środkowa wydaje się najbardziej sensowna i opłacalna, uwzględniając możliwości sprzętowe. Dużo mocniejsza od M4, ale też niezauważalnie wolniejsza od M4 Max. Jestem też świadomy, że na niektórych może się też okazać cena, ale w takich pieniądzach naprawdę nie ma opcji znaleźć mocniejszego procesora z bardziej zoptymalizowaną baterią. To tyle ode mnie, a jak wy zapatrujecie się na nowego MacBooka Pro M4? Oczywiście parę dni temu przedstawiałem wam bardzo dobrego, świetnie wycenionego Maca Mini. Ewentualnie macie jeszcze bazowego M4 MacBooka, który jest o 2000 zł tańszy niż omawiany dzisiaj. Zapraszam do kulturalnej dyskusji w komentarzach, a ja dziękuję wam serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!